Hejka, moi drodzy! Dzisiaj pokażę Wam, jak zmyć rdzę z Pet Shopa. Także nie przedłużając, zaczynajmy! Potrzebne składniki: kola, jakiś patyczek do uszu i oczywiście Pet Shopy rdzą. Dobrze. Najpierw bierzemy Coca-Colę, zamaczamy w Coca-Coli wacik. Tutaj, jak widzicie, pokażę Wam, że on ma rdzę. Znaczy, pokażę Wam na innym, bo tutaj akurat nie można zobaczyć, ale tutaj myślę, że już zobaczycie. Dobrze, także bierzemy wacik i zamaczamy tą rdzę. Ja tutaj już maczam. O, tutaj zamaczamy jeszcze raz i znowu moczymy Pet Shopa. W sumie tą rdzę. I tak robimy i to powoli będzie schodzić. Naprawdę to działa. Jeżeli mi nie wierzycie, to sprawdźcie sami. Jeżeli w ogóle macie jakiegoś Pet Shopa z rdzą. A ja zaraz pokażę Wam efekt końcowy. Dobrze, ja już z Wami jestem po umyciu i jak widzicie, rdzy już nie ma. Zaraz Wam tutaj tak pokażę, żeby dobra ostrość była. To jest czasochłonne, no czasami bardzo czasochłonne, ale to działa. Jak ktoś ma jakiegoś pet shopka z rdzą, to jak najbardziej polecam ten sposób. Dobrze, także to by było na tyle w tym odcinku. Bajo, do zobaczenia! A jeżeli jesteś nowy na tym kanale, zostaw subika i łapeczkę w górę.